My idziemy do Radomska.
My idziemy do Radomska.
O!
O!
A co to?
A co to?
To jest wielki, wielki ratusz.
To jest wielki, wielki ratusz.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy go ominąć.
Nie możemy go ominąć.
Ale możemy
Ale możemy
zobaczyć na herb na tym ratuszu.
zobaczyć na herb na tym ratuszu.
My idziemy do Radomska.
My idziemy do Radomska.
Ehm, o!
O!
A co to?
A co to?
To jest wielka, wielka ławka.
To jest wielka, wielka ławka.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy jej ominąć.
Nie możemy jej ominąć.
Ale możemy na niej usiąść.
Ale możemy na niej usiąść.
Super. My idziemy do Radomska.
My idziemy do Radomska.
O, a co to?
O, a co to?
To jest wielki, wielki cmentarz żydowski.
To jest wielki, wielki cmentarz żydowski.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy go ominąć.
Nie możemy go ominąć.
Ale możemy pójść do środka i zobaczyć, co tam jest ciekawego.
Ale możemy pójść do środka i zobaczyć, co tam ciekawego.
Zobaczcie, co Filip powiedział. Nie możemy przejść pod, bo zobaczymy smak.
My idziemy do Radomska.
My idziemy do Radomska.
O, a co to?
O, a co to?
To jest wielki, wielki klasztor.
To jest wielki, wielki klasztor.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść pod.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy przejść nad.
Nie możemy go ominąć.
Nie możemy go ominąć.
Ale możemy wejść do środka.
Ale możemy wejść do środka.
Super, brawo! Okej.